Jest Sacrifice Room. Jest Treasure Room, Empty Heart. Uuu, dobra, biorę bez zastanowienia się. Jasne, że tak. Dobra, tutaj mamy lewy dolny róg chyba z tego, co kojarzę, co widzę. Lewy dolny róg mapy. The World? Świetnie. Jezu, świetnie. Ale kurwa, daleko do bossów. O kurwa. Dobra. Gdzie ja jestem? Tutaj. Idziemy pierw do bossa tego u góry. Potem idziemy do Treasure Roomu u góry, potem do bossa u góry jeszcze bardziej. No i tak dalej, i tak dalej. Ale kurwa, The World zajebiście, ja pierdolę. W chuj dobrze. Jeszcze tutaj... Money equal power. Dobra. Szykuje się dobre podejście. Naprawdę. Au. Szykuje się dobre podejście. Co my tu mamy? Hmm. Okej, dobra. Mogę to wziąć jak na razie. W sensie nie teraz, tak? Nie teraz, bo jeszcze będziemy szli do, do Sacrifice Roomu. Jeszcze mamy, no, to jasne, że możemy pójść. Mamy dwa razy dwa, dwa, dwa razy dwa czerwone serca, także na pewno coś będziemy mieli. Fajnie było, jakbyśmy, jed-, no, fajnie jakbyśmy coś dostali po prostu, tak? Weźmy to. No niestety. Niestety nie wiem, czemu nie dostaliśmy nic za, znowu. Znowu, kurwa. To chyba nic nie chcę. Idziemy po dalszego bossa. Dobra. Może być. Trochę szybsi jesteśmy. Możemy szybciej przed nim spierdalać. <laughs> Dobra. I kolejny wstał. Uff. Dobra, kolejne serce. Co my tu mamy? Duke of Flies, spoko. Jak ma się piercing strzały, to chłopiec po prostu spływa. Kolejny raz Duke of Flies w ogóle. Health plus damage up, spoko. Potem go wezmę. Kurwa. Muszę znaleźć sobie inną drogę, bo tutaj ten pokój jest zbyt, zbyt niebezpieczny. No niestety. Niestety się kurwa znowu nie udało. Nie chcę dać żadnego itemku z Angel Roomu. Hemolakra tutaj? Mm.
Perks.
Perks. I shot speed up.
Speed up.
Jeżeli znajdziemy pigułkę perks, możemy ją podtrzymać do, do matki na przykład, nie? Byłoby spoko. Dobra. Idziemy do bossa. W sensie idziemy do tego. Ale wezmę te broken glassy. Zostawcie mnie, szatany! Ej, zajebiste. Zajebiście. Please, mega bomba. Dobra, mega bomby nie ma. Ale też jest zajebiście. Dostaliśmy kurwa stopwatcha. Dostaliśmy stopwatcha. To jest najlepsze podejście. Najlepsze podejście. Idziemy do bossa. Pierdolimy już ten basement. Tylko czy... Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze mamy możliwość coś znaleźć. Tym bardziej teraz ze stopwatchem. Teraz oni bardziej nam pomagają niż przeszkadzają. Tak mi się wydaje. Friends till the end. Kurwa, kurwa, zajebiście. No otwieraj te drzwi! Ja pierdolę, nie wiem, jak ja to przeżyłem.
Gulp, zajebiście. Judgment. <laughs> Kurwa mać, ale dobrze, ja pierdolę. Dobra, i teraz tak. Gdzie jest ten trinket na hajs? Gdzie jest ten trinket, co dawał hajs dużo? Here you are. O, jest i kurwa, jest ekipa. <laughs> Uspokójcie się panowie, naprawdę. Proszę. Kurwa, ta Sister Maggie jest i kurwa ten no... Aj, wziąłbym obydwa itemki, naprawdę. Small Rock, spoko. O kurde, wiem gdzie. Wiem gdzie hajs znaleźć. Tutaj możemy znaleźć. Tutaj możemy coś innego znaleźć niż hajs. I tutaj. Kurwa, nie ma! Trzy golda potrzebuję. Dobra, chuj. Idę po Sister Maggie i spierdalam. Znaczy mister Dolly, przepraszam. Kurwa, tą eutanazję też bym wziął. Wszystko bym wziął stąd. Dobra, ale już palę wroty. O kurwa. Tutaj był hajs. Ale chuj w to. Zróbmy jeszcze jeden pokój. Dobra, chuj. Idziemy tak. O kurwa, to jest najdłuższy basement chyba, jaki kiedyś grałem, nie? Ale teraz będzie tylko i wyłącznie łatwiej.
The stars.
Nie ma mowy. Standardowo, idziemy pierw chyba do góry. <clears throat> Dobra, ale fajnie było, jakbyśmy jednak mieli mapę w sklepie, jakby była, fajnie było, naprawdę. Jakby sklep się pojawił, też byłoby fajnie. Kompas! Jezu, świetnie. Dobra. Też może być. The Tower. A co daje nam w ogóle ten? Humming Bombsy. Czym są Humming Bombsy? Two of Diamonds, spoko.
The devil.
Eee, chyba laczki. Tak mi się wydaje. Na szczęście jesteś jeden. The Moon. Dobra, może być. W to mi graj. Perksy mamy tutaj. I te perksy, szczerze mówiąc, wziąłbym ze sobą. Quadshot, ja pierdolę. Idziemy na bossa. Którym jest ten kutas. Um, tier size. Bierzemy tier size. U, Wenus i Saturn. O kurwa, dobra, lecimy. Lecimy.
X lab.
O kurwa. Kurwa mać. O. Nic nie znajduję. The World. Daigas. The Stars. Tam jest The World, ale ja potrzebuję sklepu. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa. Ile jeszcze? Kurwa. Glif? No dobra. Nie mam pojęcia, co robi. Ja pierdolę, ich tu jest. Ich tu jest kurwa z dwudziestu już, nie?
Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, zajebisty sklep! Naprawdę, gierko. Ja pierdolę. Że to mi się kurwa udaje, nie? Nie zatrzymuj się. Nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się. Kurwa! Git, jeszcze dostaliśmy movement speeda. Dobra, sklepu tu nie ma. No to co? To idziemy po Dagaza. Po The World. Gdzie to było? Tu u góry. Two of Diamonds.
Two of diamonds.
Degas. Dobra, i spierdalamy. The świat. <laughs> Ja pierdolę, że to się kurwa udało. <clears throat> Devsy.
The world.
Eee. Ale wezmę. Mam zostawić. Dobra. Au. Szup da łup, nie ma mowy. Ale wezmę to, żeby potem się nie pojawiało. Co my tu mamy? Mamy Celtic Crossa. Mamy Celtic Crossa, którego nie chcę. I mamy... Mamy Yo Listen. Ale Yo Listen mi się kurwa nie przyda. Shot speed up, to weźmiemy.
E, szczerze? Nie, dobra. Trzeba, trzeba sklirować całość. Lingerbin dałeś mi. No, kurwa. Aha, nie mogę. Ledwo, kurwa. Dobra, szczerze, idziemy dalej chyba. Tak mi się wydaje. Dobra. Hop. Dobra, słuchajcie, tego nie można spierdolić. Tego nie mogę po prostu spierdolić. O, The Fool <laughs> użyłem. Dobra. Szczerze, fajnie było, jakbyśmy trafili pigułkę Perks gdzieś tutaj. Power Pill, spoko, też może być. Range up, spoko. Dobra. Słuchajcie. Idę się odlać i napierdalamy ją. Dobra. Power Pill. Naładowana książka in... nieśmiertelności. siedemnaście damage'a. I tak dalej, i tak dalej.
Udało się. Udało się. Udało się, kurwa, udało się. Kochani! Został nam ostatni challenge. Odblokowaliśmy The Hermit. Chyba. Został nam ostatni challenge. Naprawdę, został nam ostatni challenge. Trochę było roboty z tym challenge'em, ale szczerze bardzo fajny. Bardzo fajny challenge. <clears throat> Oczywiście zapraszam was do kolejnego odcinka. Siema!